Cześć, dzień dobry wszystkim. Zaczynamy tydzień z marką Naree. Pomyślałam, że mam tych ubrań już na tyle, że mogę śmiało pokazać Wam 7 kolejnych stylówek właśnie z wykorzystaniem ubrań, które kupiłam w sklepie Naree. Naree, polska marka szyjąca w Polsce z świetnych materiałów. I w sumie skoro już o materiałach mówię, to zacznę może od t-shirtu, który mam ponad rok i w którym chodzę dość często. On jest, wiecie, noszony, prany, noszony, prany i wygląda ciągle świetnie, co jest wielkim plusem, szwy się nie poprzestawiały. Nie wiem, czy Wy widzicie czasem po praniu, jak składacie na przykład t-shirty, że szwy mocno wędrują i <laughs> nie są tam, gdzie powinny być. Tutaj coś takiego się nie dzieje, bluzka się też brzydko nie rozciąga, nie kurczy i uważam, że no tutaj po prostu jakość widać. Dodatkowo mamy napis klasa i szyk, zatem klasa i szyk. Mam dzisiaj też trochę dodatków, jakoś tak brakowało mi czegoś uroczego, więc postawiłam na spinkę do włosów. Postawiłam też na takie bardzo ładne, jak widać, kolczyki w kształcie kwiatów. One są dosyć ciężkawe, ale naprawdę przeurocze. Można powiedzieć, że taka wiosna. Znowu mam ten naszyjnik, nie ściągałam go ostatnio, ale jego generalnie nawet za bardzo nie widać przy tej bluzce, no bo ona ma taki, wiecie, tutaj okrągły dekolt. Bluzkę lekko, wiecie, wywinęłam, związałam gumką, standardowy trik. Dodałam róż. Chciałam właśnie, żeby było uroczo i pomyślałam, że ta różowa plisowana spódnica będzie po prostu strzałem w dziesiątkę. Ona, jak widać, jest długawa. Spódnicę też mam rok. Bardzo lubię ją nosić, ona jest czymś niesamowicie uniwersalnym i postawiłam na adidaski. Nawet myślałam o obcasach, ale doszłam do wniosku, że jednak nie będzie mi się wygodnie prowadziło i wiecie, biegało przedszkole, dom, sklep, paczkomat, więc że po prostu postawię na adidaski. Ja zresztą lubię takie zestawienia, spódnica ze sportowym butem. No i tak się właśnie dzisiaj prezentuje, jest fajnie, jest w moim stylu. No i tak jak wspomniałam, t-shirt naprawdę jest wart polecenia. Zresztą będę miała dla Was na pewno za jakiś czas drugi t-shirt do pokazania, który jest hitem, naprawdę. Dzień dobry, dzisiaj jest chłodniej niż ostatnio, <laughs> więc sweter musi koniecznie wkroczyć. I oczywiście trzymamy się sklepu Naree i pomyślałam, że pokażę Wam taki mój, można by rzec, mundurek, bo w tym połączeniu chodzę bardzo często, czy to zimą, czy to wiosną. I tak, sweter w takim liliowym, fioletowym kolorze, bardzo ładny, 100% bawełna, marka Monki, złapany na Bailando i do tego sukienka.
Właśnie marki Naree, którą bardzo lubię i bardzo często noszę, bo ona jest taka dziewczęca, bardzo urocza, kwiatuszkowa i też jest jak dla mnie całoroczna, można by tak powiedzieć. Ma krótki rękaw, tutaj jak widać z dekoltem nie ma szaleństw, no i dodatkowo posiada kieszeń. Wymacam ją. Nie, nie wymacam jej chyba teraz, ale musicie mi wierzyć na słowo, że ma kieszeń, a tutaj ma taką asymetrię w postaci dodatkowej falbanki. I tak, był jeszcze do niej pasek, ale powiem Wam szczerze, że tamten pasek materiałowy tak średnio mi się sprawdzał, więc po prostu najczęściej noszę ją o tak w luźnej wersji, właśnie tutaj delikatnie zebraną sweterkiem. Buty to adidaski i stwierdziłam, że dzisiaj taki, wiecie, strój będzie spoko, bo ja się wybieram do przedszkola na czytanie książek, zatem bez jakichś takich szaleństw, udziwnień, dekoltów, czy nie wiadomo jak krótkich długości, w ogóle paradoks, ale tak, no i co? Ja uciekam, dzisiaj dzień szary, więc mam nadzieję, że kolorem trochę go rozweselę. Witam się z Wami przepięknego, ciepłego, słonecznego dnia i dzisiaj będzie dość kolorowo, tak mucha lata po chałupie. Dzisiaj będzie dość kolorowo, bo postawiłam na taką bardzo ładną, ale dość, bym powiedziała, odważną bluzkę z Naree oczywiście. Jak widać, cała jest w kwiaty. Tutaj jest zapinana na guziczki i ma dość konkretny dekolt. Żeby ją nieco zrównoważyć, stwierdziłam, że postawię na taką zwyczajną, zwykłą, prostą, lnianą spódnicę z Lidla, którą mam już jakiś czas. Wygląda w ten sposób i pomyślałam, że to w sumie całkiem fajnie się tak równoważy. Tu mamy wzory, kolory, szalone lata. Tutaj jest spokój. Pyk, buty to sandałki granatowe. I tak się dzisiaj prezentuję. Jeszcze zastanawiam się, jaką tutaj dobrać biżuterię, ale chyba postawię na ważkę. No i tak, wydaje mi się, że tutaj ta ważka dość spoko będzie wyglądać. Także, no ja Wam powiem, że czuję wakacje. Cześć, dzień dobry. My dzisiaj wybieramy się na kolejną dzieciową imprezkę, więc strój jest mało poważny. Można powiedzieć, że mała powtórka z zeszłego tygodnia, aczkolwiek w wersji mniej takiej, nie chcę powiedzieć, że eleganckiej. Ta jest, powiedziałabym, bardziej na luzie. Postawiłam tak na zieloną opaskę, tak jak widać. I zieleń tej opaski bardzo fajnie koresponduje mi tutaj z tymi listkami. To jest sukienka, którą miałam tydzień temu, ale ona jest tak fajna i chciałabym się po prostu móc z nią nacieszyć, więc noszę ją dość często. Stwierdziłam, że wezmę siatkę taką, wiecie, zakupową Emily in Paris.
Jakoś tak ona najbardziej mi tutaj leży, co by wiecie, pomieścić jakieś tam potrzebne graty. I jeśli chodzi o dodatki, nie szalałam, mam znowu tutaj ten naszyjnik z ważką. Tak stwierdziłam, że wiecie, będzie jak najbardziej spoko, no ale przyznajcie, że przeurocze są te owocki. I tak, sukienka jest gnieciuchem, nie prasowałam jej, bo i tak wiem, że w aucie mi się pogniecie. I postawiłam na adidaski. No mówię, tak będzie mi po prostu najwygodniej. Zatem tak się dzisiaj prezentuje bez szaleństw, ale mnie się bardzo podoba. Jakoś tak te owocki, powiem Wam szczerze, dodają mi energii. Dzień dobry, tego jakże ciepłego, można nawet się pokusić na słowo upalnego dnia. Naprawdę jest ciepło. Zatem mój strój jest bardziej taki z kategorii tych odkrywających, chociaż postawiłam też na równowagę. Przede wszystkim kapelusz. Powiem Wam szczerze, że ja nie jestem jakąś wielką fanką czapek, takich tych letnich z daszkiem, kapeluszy takich też letnich. Ale mus to mus. Mam w planach dzisiaj popracować trochę w ogródku, więc no jednak ta ochrona głowy dość ważna rzecz. Nie da się oszukać. No i oczywiście bohaterka, czyli suknia, sukienka z Naree. Taka przepiękna. To jest, zdaje się, Capri, model Capri. Ona jest niesamowicie wdzięczna. Zobaczcie, idealna na plażę, na randkę, na zakupy w Biedronce. Ma tutaj mnóstwo takich przepięknych kwiatuszków. Naprawdę jest moim zdaniem prześliczna, wiązana. No ale oczywiście ma też dość spory dekolt, więc jeśli ktoś nie lubuje się w takich, no to myślę, że sukienka nie będzie po prostu dla niego. Ja akurat nie mam jakoś tam, wiecie, tutaj szczególnie jakichś tam przeciwwskazań. Do tego taka brązowa torebka. No i tak jak mówiłam, jest równowaga. Skoro górę odsłaniamy, to dół nieco przykrywamy, więc też postawiłam na długość taką midi, sandałki, co by było wygodnie. I tak się dzisiaj prezentuję. Powiem Wam, że moje takie pierwsze skojarzenie to było turystka na wczasach we Włoszech, w Genui, bo czemu by nie? Zatem to jest mój dzisiejszy ubiór. Cześć, dzień dobry. My dzisiaj wybieramy się na obiad. Ja w ogóle myślę, że dzisiaj jest niedziela, ale nie jest czwartek, chociaż dzień wolny, więc może dlatego to moje wrażenie. I tak, dzisiaj postawiłam na sukienkę, w której generalnie byłam na weselu. I wydaje mi się, że ona jednak jest zbyt taka uniwersalna, żeby nosić ją tylko i wyłącznie na jakieś większe imprezy, dlatego stwierdziłam, że będzie bardzo dobrym rozwiązaniem. Ona generalnie jest przepiękna, jak widać ma tutaj taki kopertowy dekolt. Tutaj jest wiązana, ma takie delikatne, wpadające w pomarańcz kwiatuszki, naprawdę bardzo wdzięczna sukienka. Ten dół jest taki Wiecie, jakby to powiedziały moje dziewczyny, pięknie się kręci, bardzo ładnie właśnie pracuje z ciałem, prześliczna jest naprawdę, uważam, że to jest jeden z moich lepszych zakupów i wyborów, jeśli chodzi o markę Naree, bo no tak jak wspomniałam, ona fajnie się sprawdzi na jakichś imprezach, fajnie się sprawdzi na jakichś takich rodzinnych uroczystościach, fajnie się sprawdzi na jakichś piknikowych klimatach. Wszystko oczywiście to jest kwestia dodatków. No i jeśli chodzi o dodatki, nie ściągałam już tego naszyjnika, ale dodałam kolczyki w kształcie serduszek, one są srebrne. I na nogi założyłam takie sandałki na lekkim obcasie w fioletowym kolorze, ale wydaje mi się, że to wszystko bardzo fajnie tutaj, wiecie, się łączy. Właśnie ten taki wiosenny fiolecik z zielenią sukienki, można by powiedzieć, taka pani wiosna prawdziwa. No i ja tak się dzisiaj prezentuję. Cześć, dzień dobry. My dzisiaj mamy taki nieco spóźniony Dzień Dziecka. Wybieramy się do kina, wybieramy się na pizzę, wybieramy się, zobaczymy jeszcze gdzie. W każdym razie głowy otwarte, jest dość wcześnie, 10 rano, ale wychodzimy, żeby dzień w pełni wykorzystać. I ja stwierdziłam, że na Dzień Dziecka ubiorę się w dosyć stonowane rzeczy, ale jakoś tak najbardziej mi to leżało. No i przede wszystkim chciałam Wam pokazać kolejną rzecz z Naree, czyli taką piękną, tutaj jak widać, spódnicę na zakładkę, która jest gnieciuchem. Nienawidzę tego, jak ona się gniecie, <laughs> szczególnie po praniu, ale bardzo lubię to, jak ona fajnie się układa, jak ona pięknie pracuje z ciałem, więc no mówię, wybaczam jej to. Dołożyłam do tego taką bluzkę, którą Wy już znacie, tutaj ma takie ażurkowe rękawki, jest czarna i bardzo, naprawdę bardzo dobrze mi się unosi. Materiał jest w prążek, super przyjemny, mięciutki. Tutaj jak widać ten naszyjnik z Wezji. O, kolczyki też, takie serduszka są z Wezji. Pomyślałam właśnie, że srebro będzie mi, że złoto będzie mi tutaj całkiem fajnie leżało. No mówię, ta spódnica jest naprawdę, ona jest jeszcze tutaj jak widać wiązana z tyłu. Jest bardzo fajna, możemy ją związać jakby wiecie, troszeczkę wyżej, troszeczkę niżej, w zależności od tego, co lubimy. I buty dzisiaj na takim minimalnym podwyższeniu, ale dawno ich nie nosiłam i stwierdziłam, że w końcu trzeba je odkopać. Więc dzisiaj mam takie, jak widać, sandałki na koturnie w panterkę, ale myślę, że to bardzo fajnie komponuje się z taką stonowaną górą. Chociaż ta spódnica, powiem Wam szczerze, lubi przeróżne góry, tutaj można szaleć z klasyką, można szaleć z kolorami, z fasonami i ona jest naprawdę fajna.
Cześć, witam się z Wami przy okazji ostatniej stylówki z firmą Naree. Powtarzam, film nie jest sponsorowany. I tak, dzisiaj w roli głównej ta naprawdę wyjątkowa bluzka, t-shirt z jakże pięknym napisem, który <laughs> powiem Wam, że często jak w nim chodzę, to spotykam się z tekstami, że super bluzka, skąd ta bluzka, jaka fajna bluzka, też chcę taką bluzkę. I powtórzę, że t-shirty z Naree mają niesamowitą jakość, materiał jest gruby, mięsisty, pierze się go fantastycznie i nic się tutaj ze szwami i tak dalej nie dzieje. Do tego dodałam spódnicę, ona jest chyba z Hollistera i jest, jak widać, w takie drobne kwiatuszki. Mam w ogóle dzisiaj nietypową torebkę, bo torbę termiczną, ale my właśnie uciekamy na małą wycieczkę do Kętrzyna, w zasadzie za Kętrzyn. Tu mam moje adidaski, co by było wygodnie, bo planujemy też troszeczkę chodzić. Dorzucam do tego taką jeansową katankę, którą Wy już myślę, że bardzo dobrze znacie i mogę uciekać.